To przecież musi być wygrana. A jak nie teraz, no to następnym razem. To musi być wygrana. Ja teraz, proszę pana, dużo czytałam z naszej historii polskiej.
Władza w gruncie rzeczy zakończy historię.
Ja to wiem.
Władza zakończy historię narodu polskiego tak jak dotąd.
Ja to wiem. Przecież ta sprawiedliwość musi być. Ta sprawiedliwość, co jest napisana w tych konstytucjach, w tych monitorach. Ta sprawiedliwość. No, chociaż taka.
Władza ma zniszczyć Polskę.
Ja to wiem.